Witam w ten mglisty popołudniowy dzień. Znajdujemy się dzisiaj w opuszczonej nastawni kolejowej. Tak jak widać, mamy sam dół. Wszystkie rury. Pewnie od wody. Zgaduję, jeszcze mogły być tu od gazu. Tu mamy puste szafki dla pracowników, znając życie. I tu mamy wejście na górę. Tu jak widać już kiedyś barykadowali wejście tutaj. Tu mamy jakieś firanki. I tu mamy główne pomieszczenie nastawni. Co najciekawsze, to z tego co wiem, to jest nastawnia mechaniczna. Z tego co tu widzimy. Ponieważ niby nastawnia wygląda na dość nową, bym powiedział. Chociaż jak jeszcze dodam, mam stąd zdjęcia sprzed roku na Instagramie, tym z opuszczonymi miejscami głównie. O, tu jeszcze wszystko zostawione. Ładnie. Szanuję. Tutaj gołębie? Trochę dziwne. Jakieś różne podpisy, wszystko stare i zżółkłe. Kontrolka zajęcia torów wjazdowych. Ponieważ takie nastawnie widniały już w latach 60. XX wieku. Co najlepsze. Tu mamy taki jakby magazynek. Tu mamy jakąś szafę. Drzwi od niego. Tu mamy pseudo mojego Instagrama, którego ktoś próbował obrazić. Tu mamy lusterko, witam. No tu jakaś niestety butelka od piwa. Jakieś stare ciuchy, znając życie pracowników. W internecie nie ma zbytnio nic o tym miejscu. Stare roślinki jeszcze, wszystko zaschnięte. W internecie w zasadzie nie ma nic o tym miejscu. Jest tylko ogólnie o nastawniach. I z tego co widzę, jest to właśnie nastawnia mechaniczna. Czyli dość bardzo stara, ale jak widać ona oddziaływała tylko na kilka torów tutaj, bez żadnego głównego ruchu kolejowego.
Tu mamy tylko wagony tak naprawdę towarowe. I z tego co tu widzę, to to jest tylko gaz lub płyn jakiś. I kiedyś, jak jeszcze tam były jakieś fabryki, tam było więcej rzeczy. Jeszcze właśnie za starych czasów, jeszcze nawet II wojny światowej. To pewnie wtedy miała dużo większe jakby oddziaływanie. Ale jak tutaj widzimy, mamy październik 2012. Kto wie, wtedy może tu jeszcze działała. Tu pamiętam, było dużo więcej kluczy do wszystkiego. Polskie linie kolejowe PKP. Ciekawe. Jakieś wieszaczki. Co tu mamy? Wata opatrunkowa, okej. No i tu mamy cały ten mechanizm z tych mechanizmów oddziaływujący na tory. 24 V. Bardzo dużo miedzi. Aż dziwne, że nikt tego jeszcze nie ukradł. To jest naprawdę dla mnie duże zdziwienie. Klucze przejściowe do zamków. No i co? Tak to wszystko wygląda. Coś mamy naklejki z PLK. Polskie linie kolejowe. No cóż, ciekawie. No są tu ogólnie różnego rodzaju pomieszczenia nastawcze. Tu mam jakiegoś robaczka. Tu apteczka, już pusta niestety. Jakieś bocznice pewnie kolejowe. Wszystko do przestawienia tego. Dobrze, rzućmy okiem, co my tutaj. Jakieś kubki. Jakiś mały kaloryferek elektryczny. Tam widziałem też jakieś obraźliwe napisy. Ups. Nie miało to być tak głośno. Tutaj żadnej dokumentacji też nie chcemy dotykać. Okna pewnie jeszcze sprawne. Sprawne, ale zablokowane. Okej, nie wiem. Wolę nie ruszać, bo jeszcze za dużo hałasu zrobię. No a więc tak to wszystko tutaj wygląda. Jakieś stare książki. Z tego co widzę, to jakieś same romanse. Poczta głosowa jeszcze bardzo stara. Telefon. No to jest naprawdę stara rzecz, szczerze mówiąc. Teren kolejowy nieupoważniony, wstęp wzbroniony. Ciekawie. No dobra, myślę, że tam wszystko w miarę pokazałem. To wyjdziemy sobie teraz na zewnątrz, żeby pokazać Jeszcze kilka rzeczy. Jak widać, została zbita szyba kiedyś. I tu mamy pomieszczenie, do którego nie da się wejść od środka. Ja spróbuję wam je jakoś lepiej pokazać. Tamte drzwi są chyba zamknięte. Tu był jakiś swego rodzaju magazyn lub główna rozdzielnia prądu. Tak budynek wygląda od tej strony. Jeszcze pokażę wam tylko, jak wygląda od przodu. I myślę, że będziemy mogli zakończyć pomału film. No szczerze mówiąc, ja bym nie powiedział, że to jest opuszczone, ponieważ ja już kiedyś spoglądałem na ten budynek. Kiedyś jakiś większy, dłuższy czas temu. Tak widać, mamy te mechanizmy. I z tego co widać, dość dobrze jest to wszystko jeszcze zachowane. Więc myślę, że lepiej było nie dotykać tam tych przestawni mechanicznych, ponieważ jakby tu jeszcze jakiś wagon przejeżdżał lub był chociażby holowany, mógłby na tym ucierpieć. To jak widać, mamy to wszystko, co się tutaj łączyło. No i co, jak ja spoglądałem na ten budynek 2 lata temu, byłem w 100% pewien, że jest działający. A potem mój dobry znajomy mnie zaskoczył, że jest on opuszczony. Tak to wszystko wygląda. I co ciekawe, tu mamy jeszcze jeden tor. Ale to już są typowo bocznice pod tamte fabryki. I no nie, tak, w sumie tylko pod tamte fabryki. Jechał albo w jedną stronę, albo w drugą. Tak naprawdę tutaj taki transport, bym powiedział nawet krótkometrażowy, ponieważ było to na zasadzie tutaj od fabryki do fabryki. Tutaj niekoniecznie, ale też wyglądało to bardzo podobnie. W każdym razie taki widok na budynek, na okolice. Znając życie, na pewno ktoś będzie kojarzył. No i co? Mam nadzieję, że film się spodobał. Mogę wam podesłać link w komentarzu ogólnie do tego, jak działały nastawnie kolejowe, żeby jakby ktoś chciał sobie poczytać. Możecie napisać coś w komentarzu, jakieś swoje teorie i tego typu rzeczy. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!